Jesteśmy na ulicy Marii Konopnickiej w Jeleniej Górze. Jest to prawdopodobnie najstarsza ulica w mieście, gdyż musiała istnieć jeszcze przed powstaniem miasta. Stanowiła wtedy tak trakt handlowy wiodący ze wschodu na zachód, czyli mniej więcej od dzisiejszego Wojanowa w stronę Siedlęcina. Stąd też jej późniejsza nazwa Schildauer Straße, czyli ulica Wojanowska od niemieckiej nazwy Wojanowa Schildau. Ulica ta zaczynała się w miejscu, w którym obecnie stoimy, bramą miejską, która była tutaj, a której pozostałością jest kaplica świętej Anny, znajdująca się obok. Kaplica ta stanowiła niegdyś basteję bramną wraz z znajdującą się obok wieżą, broniła dostępu do miasta. Późniejsza brama, która tutaj stała, już barokowa, została w 1867 roku przeniesiona na ulicę Obrońców Pokoju i znajduje się teraz u wejścia do Zespołu Szkół Mechanicznych.
W dniu dzisiejszym ulica Marii Konopnickiej należy do głównego traktu handlowego Jeleniej Góry. Mieszczące się tutaj placówki handlowe obejmują swoją różnorodnością prawie wszystkie artykuły przemysłowe i nie tylko. Nie jesteśmy w stanie zaprezentować ich wszystkich, dlatego wybraliśmy te najbardziej popularne. To jest piętrowy sklep Karolinka, wszystkim z pewnością bardzo dobrze znany, gdyż prowadzi branżę tekstylną, z którą każdy z nas styka się na co dzień. Na parterze sklepu znajdują się stoiska z pościelą, ręcznikami, tkaninami obiciowymi oraz z materiałami wełnianymi i bawełnianymi.
Półpiętro to stoisko z materiałami dla kobiet. Tutaj kupić można wszelkiego rodzaju jedwabie. Są jedwabie gładkie i ręcznie malowane, z metra i w kuponach, a wszystkie pochodzą z fabryki w Milanówku. Przed zbliżającym się Sylwestrem i karnawałem tutaj nasze panie mogą zakupić najróżniejsze koronki, lamy i brokaty na wieczorowe sukienki. Na pierwszym piętrze natomiast zaopatrzyć się można w firanki nylonowe i haftowane, lambrekiny i zazdroski, pluszowe i żakardowe zasłony, narzuty na wersalki, kocyki i wyprawki dziecięce oraz bardzo bogaty wybór obrusów i serwetek. Z nowości sklep oferuje prześcieradła z gumkami wokół, do założenia pod materac, aby się nie ściągało. A w ofercie świątecznej są obrusy i serwetki świąteczne oraz bardzo ładne fartuszki dla pań domu pod choinkę. Nie zapomnijmy zatem, gdy będziemy szukać czegokolwiek z branży tekstylnej, wstąpić do sklepu Karolinka.
Ulica ta stanowiła zawsze jeden z głównych ciągów handlowych miasta. Wiązało to się z tym, że była to ulica wylotowa i prawda, każdy, który wjeżdżał czy wyjeżdżał z miasta w stronę wschodnią, czyli na Wrocław, musiał przez tą ulicę przejść, przejechać. W związku z tym szczególnie chętnie swoje kramy lokowali tutaj zarówno kupcy, jak i rzemieślnicy. Pewną specyfiką ulicy Konopnickiej były lokowane tutaj bardzo chętnie i często drukarnie i księgarnie. Znajdujący się w tle budynek noszący obecnie numer 13 mieścił w latach 1822-1848 drukarnię, księgarnię i bibliotekę należącą do Samuela Landolta, który między innymi drukował książki czeskie, ponieważ znajdował zbyt tam na swoje produkty, wyroby, na swoje druki.
Ten sklep przy ulicy Długiej znają przede wszystkim panie. Tutaj bowiem można zaopatrzyć się w kosmetyki najbardziej renomowanych firm na świecie, takich jak Jade, Max Factor, Margaret Astor czy szampony, farby i pianki firmy Wella Color. Ponadto znajdziemy tu również artykuły gospodarstwa domowego, artykuły potrzebne do przeprowadzenia w domu porządków, a więc proszki do prania, środki czyszczące. Przed świętami specjalne stoisko z artykułami świątecznymi.
Stoisko z ozdobami świątecznymi poleca przede wszystkim różnej wielkości bombki na choinkę, od bardzo małych aż do takich wielkich. Ponadto ozdobne łańcuchy i stroiki. Tutaj również znajdą Państwo bogaty wybór świec różnokolorowych, zapachowych i przeciwnikotynowych, no i oczywiście różne sztuczne choinki. Tutaj mamy bardzo szeroką gamę artykułów gospodarstwa domowego, garnki nierdzewne i szkło nietłukące oraz artykuły plastikowe. Jeśli nie masz jeszcze prezentu pod choinkę dla bliskiej osoby, koniecznie wstąp do naszego sklepu.
O tym, że ulica ta była związana z książką, świadczy fakt istnienia tutaj jeszcze po wojnie czterech księgarni. Niestety w tej chwili nie ma z nich żadnej. Jednakże najbardziej związanym z książką budynkiem jest ten, który się znajduje w tej chwili za mną, a który przez kilka stuleci mieścił drukarnię. Drukarnia ta w XVIII-XIX wieku należała do znanej rodziny Kranów. Kranowie byli słynną rodziną, która drukowała tutaj od XVIII wieku m.in. Biblię Jeleniogórską, a także najstarszą gazetę wychodzącą w Jeleniej Górze, czyli Bote aus dem Riesengebirge.
Także po wojnie budynek ten przez jeszcze do niedawna mieścił w sobie drukarnię, a przez kilka pierwszych lat swojego istnienia wychodziły tutaj nowiny jeleniogórskie.
Butik Derby to jeden z ekskluzywniejszych sklepów w mieście. Tutaj znajdziemy najbardziej wyszukane perfumy najbardziej renomowanych firm perfumeryjnych na świecie. Butik Derby poleca dla panów całą linię Dawidową, która obejmuje wody toaletowe różnej pojemności, wody po goleniu i żele do kąpieli. Ale przede wszystkim Butik Derby prowadzi kosmetyki Christiana Diora. W sprzedaży znajdują się na przykład perfumy Miss Dior, które są najstarszym produktem tej znanej firmy. Christian Dior produkuje bowiem od lat wiele zapachów, które dzięki swej doskonałości przetrwały już dziesiątki lat, jak również wprowadza na rynek nowe linie, jak na przykład Din, Tont Poisson, dla pań czy dla panów Fahrenheit. Ponadto Butik Derby poleca duży wybór sukienek wizytowych i wieczorowych. Praktycznie kobieta może się tutaj ubrać na każdą okazję. Bowiem w ofercie butiku są nie tylko ubrania wierzchnie, ale również duży wybór bielizny włoskiej, bielizny tak zwanej sylwestrowej firmy Infior. Butik Derby nie zapomniał również o panach. Dla nich poleca garnitury i marynarki firmy Sunset Suite. Na ekskluzywne zakupy zaprasza ekskluzywny Butik Derby.
Ulica Marii Konopnickiej zawsze była ulicą bardzo ruchliwą, a takim szczególnym elementem były przejeżdżające tędy w XIX i XX wieku tramwaje, które skończyły swój żywot w latach 60. naszego stulecia. Ulica kończyła się w rynku.